Cześć, jestem Waleria, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chcę razem z Wami ugotować jedno z moich najbardziej ulubionych dań, które się nazywa kuksi. Co to jest kuksi? W zasadzie to jest taka bardzo gęsta zupa, trochę może przypominać japoński ramen, ale według mnie, według mojego gustu jest o wiele smaczniejsza. A tu są składniki do kuksi i potrzebujemy pekińską kapustę, paprykę słodką oraz ostrą, pomidor, ogórek, już od razu go poczyściłam, 3 jajka, czosnek, no potrzebne będzie około 5-6 ząbków i mięso. Akurat dzisiaj ja mam mięso mielone, wieprzowe plus wolowe, ale zwykle można wziąć jakiegoś fileta, pokroić go na cienkie, malutkie kawałki i też będzie ok. Potrzebujemy koniecznie sos sojowy, olej sezamowy oraz ocet. Ja mam ocet z czerwonego wina, ale może być też zwykły ocet. Dla tych, którzy jak i ja lubią ostre danie, to koniecznie będzie potrzebna taka papryka ostra mielona lub taka pasta koreańska, którą można zamówić na Allegro. I to pasta jest też z ostrej papryki. I też lubię dodawać do kuksi sezam, mam biały. Oraz koniecznie potrzebujemy kolendrę świeżą. Dobrze. Na początku może się wydawać, że tu są za bardzo dużo różnych składników i że jest to pracochłonne, ale zobaczycie, że nie jest aż tak źle. Zaczynamy z każdego składnika, tutaj nie ma wielkiego znaczenia. Ja akurat teraz kroję kapustę. Wzięłam połówkę i wzdłuż ją tak ukroiłam, a teraz po prostu kroję na takie cieniutkie paseczki. Kapusta się dusi, a ja w tym czasie ukroję ogórek, też na pół i też cieniuteńko pokroję. Paprykę trzeba oczyścić i też cienko pokroić. Później będziemy ją dusić.
Teraz jajka. My będziemy ich smażyli. Sól, pieprz i łyżka oleju. Ja mam rzepakowy olej. Teraz czosnek. Potrzebujemy 2 ząbki czosnku do ogórków, kilka do kapusty. Czosnek kroimy na bardzo, bardzo malutkie kawałeczki. I jak ja mówiłam, 2 ząbki idą do ogórków. Tu dusi się kapusta. Teraz my dodajemy sól, pieprz, czosnek, który ukroiliśmy, trochę sosu sojowego i olej sezamowy. Gdzieś tak pół łyżki. A kiedy kapusta będzie już gotowa, to potrzebujemy pokroić kolendrę i dodać do kapusty. Miesiąc temu wsadziłam nasiona kolendry na balkonie i teraz mam swoją świeżą kolendrę, którą dzisiaj wykorzystam do kuksi. Patelnia ma być dobrze rozgrzana. Dodajemy jedną łyżkę oleju rzepakowego lub słonecznego. Teraz na patelni podsmażamy mięso. Mięso się smaży, a więc my mamy czas, żeby ukroić jajka. Z tych trzech jajek wyszło u mnie dwa takich naleśniczka, które ja kładę jeden na drugi, zwijam w taką rurkę i będę kroić na cienkie paski.
Teraz czas na ogórki, do których już dodaliśmy krojony czosnek. A teraz dodajemy sól, pieprz i olej. Wracamy do mięsa. Już się trochę podsmażyło. Teraz dodaję sos sojowy, pastę z ostrej papryki lub suchą, mieloną ostrą paprykę można dodać, olej sezamowy, pół łyżki i troszkę soli. I zostawimy to mięso, żeby trochę tak się podusiło na minimalnym ogniu. Póki mięso się dusi, zrobimy bulion dla kuksi. Potrzebujemy sól gdzieś tak na 700 ml wody. No, to zależy oczywiście od waszego gustu, od waszego smaku. Ja na początek zawsze kładę mniej, żeby potem, jeżeli trzeba, dosolić jeszcze. Trochę cukru, ale naprawdę niedużo. Ocet. No, ocet to ja lubię, żeby był. Sos sojowy. Olej sezamowy. Kroimy świeży pomidor na takie małe kawałeczki. Rzucamy tutaj, rzucamy też świeżą kolendrę i próbujemy. Jeśli trzeba, dodajemy więcej soli lub więcej octu.
Zapomniałam Wam też powiedzieć, że woda ma być ugotowana i wcześniej ostudzona. Pamiętajcie też, że wszystkie składniki my też osobno trochę solili, więc ten bulion nie musi być aż za bardzo słony, musi być w miarę słony. Składnik, o którym na początku zapomniałam Wam powiedzieć, ale to bardzo śmieszne, bo to jest <laughs> oczywiście jeden z najważniejszych składników w tym daniu. To jest makaron. Akurat ja mam makaron Lubella, spaghetti. Może być dowolny makaron, który wy lubicie, gryczany, nie wiem, ryżowy, cienki, gruby, każdy. Ja uwielbiam akurat spaghetti makaron. I na jedną porcję ja myślę, że wystarczy około 60-80 gram suchego makaronu. Gotujemy w wodzie, wodę nie solimy. Gotujemy według tutaj przepisu około 10 minut. I później ostudzamy ten makaron w zimnej wodzie. A teraz dusimy paprykę. Ja mam słodką i ostrą razem. Trochę ją posolimy, dodamy trochę pieprzu, jak zwykle. Ok, teraz jak wszystkie składniki są gotowe, musimy teraz ładnie wszystko rozłożyć do talerzyka. I zawsze kuksi trzeba jeść w takich głębokich, szerokich miskach. Akurat z tym miałam problem, nie mogłam nigdzie znaleźć odpowiedniej miski, ale mi się udało, w Duce kupiłam takie miseczki. Mogą być też trochę większe, ale ten wymiar też pasuje dobrze. I ja zawsze do swojej porcji lub do porcji męża dokładam gdzieś tak łyżkę sosu sojowego. Sypię tutaj sezam i porcja gotowa. Kuksi trzeba jeść zawsze takimi pałeczkami, bo będzie tak najsmaczniejsze. Więc mam nadzieję, że to danie Wam się spodoba tak samo jak mnie i do zobaczenia w następnych wideo. Pa!